Cześć dziewczyny, krótko zwięźle. Dzisiaj postanowiłam zrobić filmik na temat, czy mężczyzna zacznie się starać i pójdzie w kierunku relacji. Więc zaraz zobaczymy, czy ten gagatek pójdzie w stronę relacji. No gagatek, no. Dobra, myślcie o swoich gagatkach, <laughs> mężczyznach. Oj, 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 no. On wie, że on jest wasz. To jest już pokazane tutaj. Wie to. Jest zaobrączkowany, to znaczy żartuje. No, u niektórych tak, ale tutaj jest po prostu wstążeczka zawiązana i on sobie zdaje sprawę, że jest wasz. Dobra, czy mężczyzna zacznie się starać i pójdzie w kierunku relacji? Pomyślałyście o swoich? Oj Boże, jaki on jest tutaj. On by chciał, ale się boi. Tutaj za bardzo z waszej strony było takie mocne zaangażowanie. I teraz może było tak, że on się odsunął. Odsunął się i zastanawia się, co ma zrobić, czy ma się w ogóle skontaktować, czy ma pchnąć tą relację do przodu. Jest to takie, no, widzę, że jest takie zmiana w jego myśleniu, chociaż widzę, że chce podjąć temat i wyjaśnić, rozjaśnić. Problemem było za duża kontrola z waszej strony, za duże takie parcie do przodu. Mógł się wystraszyć. Mógł się wystraszyć i tutaj mógł się na chwilę jakby, no, u niektórych pewnie, albo się zaciął i jakby nie ma progresu, albo po prostu, bo się boi też, tak? Bo tutaj było za duże przyspieszenie z waszej strony. Też duża otwartość z waszej strony była. To wy rozdawaliście karty. Wy rozdawałyście karty. I jego to mega wystraszyło, ponieważ, ponieważ tutaj za szybko było. I dlatego na razie Przestał się chłopak starać, bo wy starałyście się za bardzo. Czyli wasze starania były na tyle mocne, że on mógł odpuścić te starania. Więc w pewnych układach relacyjnych jest coś takiego pokazanego. Pokazany jest taki aspekt. Ale w każdym razie tu i tak jest, wasza osoba jest bardzo energetyczna, bardzo kontrolująca, bardzo tutaj działająca, żeby ta relacja po prostu, żeby ta relacja szła w kierunku takiego spełnienia, że to jest ten jedyny, jedyny wspaniały, cudowny, ja chcę z nim być i wszystko zrobię dla niego, żeby z nim być. No i niestety nie nastąpił progres tej relacji. Może być jakieś spotkanie, będzie jakieś spotkanie, to widać, że będzie spotkanie, będzie to spotkanie bardzo czułe, bardzo takie romantyczne, ale ono nie będzie seksualne, będzie tutaj rozmowa, która wiele rozjaśni, wiele tutaj wyjaśni, ale myślę, że ta osoba nie powie wszystkiego. Tutaj może nie być cała szczerość. On będzie chciał od Was więcej się dowiedzieć, czy Wy dalej po prostu będziecie go tak pchały do przodu, czy jak to będzie wyglądało, czy on będzie musiał się zwijać i uciekać, czy on będzie mógł powoli, powoli po prostu działać. Tutaj by wystarczyło mu pokazać jakąś taką malutką iskrę do zazdrości. Wtedy zmieniłby perspektywę. To taka podpowiedź. A jeżeli po prostu nie chcecie czegoś takiego robić, no to trzeba tu będzie działać trochę inaczej. Zwolnić tempo przede wszystkim. Dobra, zwolnić tempo i rozmowa. Tu jest przede wszystkim rozmowa, która, tak jak powiedziałam, wiele wyjaśni i będzie mogła ukierunkować tą relację. Czy on się zacznie starać? To znaczy, on się chce, on by się mógł starać, ale on nie ma jak się starać, bo wy się postarałyście. Wy starałyście się za dwóch, więc myślę, że trzeba zmienić perspektywę. Dobra, czy mężczyzna zacznie się starać? Zacznie się starać. No, tylko nie biegajcie za nim, albo no bo to jest, no tak, biegałyście, starałyście się, żeby doprowadzić do relacji, do związku, wszystko robiłyście.
Tutaj po prostu cierpliwość się skończyła, może wasza cierpliwość się skończyła i po prostu stwierdziłyście, że jakby nie zadziałacie, no to nic z tego nie będzie. Bo mogło być tak, że on to trochę traktował zabawowo i wy odczuwałyście, że no spoko, spoko, ale kurczę, mógłbyś się jakoś bardziej wykazać, nie, męskością, jako mężczyzna do relacji, a nie tylko jako kumpel, czy do zabawy, czy po prostu tak na luzie, nie? Ale on dlatego tak działał, ponieważ on sparzony z poprzedniej relacji. W tamtej relacji był traktowany, on w tamtej relacji nie był dowartościowywany, nie był dowartościowany przez kobietę. Tutaj jeszcze tamtej relacji, nie wiem, ta relacja była jakoś na odległość, tamta jego relacja była na odległość, jakieś dużo było takiego braku tej drugiej osoby i on może jest też nauczony, nie jest nauczony, że ta osoba jest blisko niego, była odległość cały czas. Mówię o tamtej relacji, w której był, dlaczego on teraz tak ostrożnie. Mógł się też nie czuć kochany przez tamtą kobietę tak, jak powinno być, ponieważ no wiem, że to ani jego wina, ani jej wina, bo ta relacja tak jakby była na odległość i nie było tyle czasu, żeby tą relację pielęgnować i to mogło też się rozłożyć na łopatki ta relacja, bo właśnie nie było tej pielęgnacji. Tutaj mogło być jeszcze, że on też nie czuł się, znaczy pierwszym takim rozłamem w tej relacji właśnie było to, że to było na odległość i za słabe były kontakty. I ta relacja dlatego poniosła taką porażkę i tam był kryzys. I też właśnie on nie czuł się w tej relacji no, tak, on tam planował po prostu już stabilizację, dom, tworzenie domu, stabilnego takiego zakątka swojego, ale tam też poszło coś, nie wiem, czy on został zdradzony, Bo coś takiego też mi pokazuje. W każdym bądź razie tu było tak dużo zaniedbania w tej relacji. On się czuł zaniedbany, on się czuł niekochany, on tak jakby wszystko robił dla tej relacji, ale w zamian dostawał okruszki. Tak bym to powiedziała. I teraz bardzo ostrożnie, jeżeli kobieta aż tak po prostu, aż, to on bierze nogi za pas i się wycofuje. Ale jest bardzo ciekawy was, chce was poznać, chce być w tej relacji, ale tak prawdziwie całym sobą. I będzie wszystko robił, żeby tą relację pchnąć w taki związek już na lata. Dajcie mu czas tak i wspierajcie go w tym związku, wspierajcie go, ale nie przyspieszajcie, nie narzucajcie takiej swojej woli, takiej kontroli, bo to tu jest wszystko pokazane. On musi mieć czas, żeby poczuć się kochany, poczuć się zaopiekowany, bo on też odda to samo, tak? Ale bez takiego nacisku. Bo tu widać, że on się wycofał, bo tak jak mówię, za szybko, za szybko. On jest jeszcze w wielu przypadkach mężczyzna niegotowy, ale gotowy jest na to, żeby Was poznać. Chce Was poznać od góry do dołu. <laughs> Po każdym centymetrze umysłu, ducha, uczuć. Chce wszędzie wejść, bo jest zaciekawiony Waszej osobowości, ale dajcie mu to zrobić, dajcie mu czas na to. Bo widzę, że bliskość była. Bliskość była, ale szczerości nie było. I teraz będzie szczerość. Teraz razem przeanalizujecie tą sytuację, tak jak mówiłam, że jest spotkanie, jest rozmowa i ta relacja będzie pchnięta w kierunku stałej, stabilnej relacji. Tutaj uczucia wybrzmią z jednej i z drugiej strony i możecie już świętować, bo tutaj będzie stały związek, później z zamieszkaniem w wielu przypadkach i to może być nawet zaręczyny, ślub i tak dalej. Bo w tej karcie to tutaj wszystko idzie w kierunku stworzenia stałej relacji. Nawet mówię, że z obrączką na ręce w większości przypadków.